Jak przyspieszyć metabolizm? Po pierwsze, nie ma do końca czegoś takiego jak wolny czy szybki metabolizm. Można powiedzieć, że pewne procesy są wolniejsze lub szybsze w naszym organizmie. Przykład, jeżeli masz niedoczynność tarczycy, to rzeczywiście można powiedzieć, że jakby spowolniony masz metabolizm. Ale co możesz zrobić, żeby to wszystko szybciej pracowało, żeby był większy wydatek energetyczny? Po pierwsze, codziennie wychodź na spacery. Po drugie, trenuj mięśnie na siłowni 2-3 razy w tygodniu. Większa muskulatura to większa potrzeba energetyczna, ale też szybciej pracujące mitochondria. Zadbaj o tarczycę. Jak zadbać? Wysypiaj się. Jedz odpowiednio dużo i odpowiednio treściwie. Zamień ilość pokarmu na jakość tego pokarmu. Takie informacje znajdziesz rzeczywiście na moim profilu. No i dodatkowo to, co możesz jeszcze zrobić, skorzystać z sauny, czy korzystać na przykład zimą z morsowania, które również przyspiesza procesy energetyczne w naszym organizmie. A po więcej obserwuj mój profil.